Cześć kochane dzieciaki! Dzisiaj mamy spotkanie z niezwykłą śpiewaczką, myszą, która ma tak wielkie ego, że nawet nie zmieści się w tym pomieszczeniu.
Nie zmieści się tutaj w tym pomieszczeniu.
Spotykamy ją w pierwszej części Psiego Szczęścia. Wszystkie dzieci, które znają naszą wspaniałą serię, poznały też tą myszkę, a jeśli ktoś z Was nie zna, to bardzo Was zapraszamy, bo to jest niesamowita seria przygód różnych zwierzątek, a pośród nich, dziwnie to zabrzmi, wielka mysz. Ona nie jest wielka rozmiarami, tylko tym, co o sobie myśli i nawet nazwała siebie sopranna, żeby to brzmiało lepiej.
Ale. Sopran.
No i oczywiście chce zdobyć przyjaciół przez to, że będzie
Podziwiana.
adorowana, że będzie taka jakby najważniejsza poprzez swój niezwykły talent śpiewu.
Tak. Na piedestale. Że będzie gwiazdą. Po prostu sopranna chce być gwiazdą i uważa, że jest gwiazdą.
I za chwilkę ciocia Madzia pokaże nam, jak bardzo mysz sopranna chciała zdobyć sławę, zmieniając nawet głos swojego śpiewu.
I tak, żeby była jasność, ja uważam, że nie należy tak śpiewać. W sensie nie chciałabym tak, jakbym kiedyś tak śpiewała normalnie na scenie, nie grając myszy, to trzeba mnie ściągnąć, dobrze? <laughs> Ściągniesz mnie, prawda?
Ściągnę cię wtedy, tak, ściągnę cię z tego miejsca, gdzie będziesz śpiewała, a my przejdziemy w naszym, tak, a my przejdziemy w naszym programie aż 3 kroki razem z naszą myszą.
Dobrze mieć przyjaciół.
Dzisiaj jest pierwszy krok, więc zapraszamy Was do tego, żebyście byli też potem w drugim i w trzecim. Zobaczymy, jak ona się będzie zmieniała. A dzisiaj mysz sopranna w wykonaniu cioci Madzi.
Aria do żółtego sera. Kiedyż na ciebie zęby wyszczerzy, o mój przepiękny, żółciutki serze, pachnący serze, ja mocno wierzę, że cię odnajdę dziś na spacerze. Byłeś mi bliski jak własny ogon, więc zrobię wszystko, by znów być z tobą. U rzęs mi wiszą smutku kropelki, tęsknię straszliwie, skarbie mój wielki. Odkąd cię nie mam, to cienko śpię. Jedni kochają białe twarogi, Ja kocham ciebie, mój serze drogi, wspominam czule każdą z twych dziurek, we śnie nadgryzam twą smaczną skórę, bo byłeś gruby jak w lesie huby, żałuję zguby, mój serze luby, byłeś pękaty jak kapusty kwiaty, cuchnąłeś cudnie jak staw w południe, gdy cię zgubiłam, to biedna byłam.
Madzia. Słuchajcie, czy wy kiedyś słyszeliście tak wysokie dźwięki, które ktoś zaśpiewał?
Ja nie.
No brawo! Dla cioci Madzi wszyscy razem trzy wielkie brawa!
Ja tak chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że wiecie, to nie jest tak, że ta mysza nie umie śpiewać, bo ona śpiewa bardzo trudne rzeczy.
Właśnie.
Tylko że ona tak bardzo chce, tak bardzo chce, że zaczyna strasznie przesadzać. A jak ktoś się stara za bardzo i zaczyna strasznie przesadzać i udawać, że jest kimś, kim tak naprawdę nie jest, no to zazwyczaj wychodzi to po prostu interesująco.
Nie jest. Troszkę komicznie.
Tak, tak, scenicznie na pewno, <laughs> ale no sami ocencie.
Sami ocencie i naprawdę wszystkie zwierzaki z Psiego Szczęścia bardzo dużo nas uczą, a teraz w tych najbliższych trzech odcinkach właśnie uczymy się czegoś ważnego od myszy sopranny. Mamy też dla Was bardzo, bardzo fajny konkurs. Słuchajcie, w naszych piosenkach wszystkich z Psiego Szczęścia jest też część karaoke. I jeśli zdobędziecie tę płytę, to możecie wybrać sobie piosenkę, poprosić mamę albo tatę, żeby pomógł wam się nauczyć, nagrał i wysłał do nas. My będziemy zbierali wszystkie te nagrania. Konkurs trwa do końca października. Bardzo czekamy na wasze wykonania tych piosenek. One są śmieszne, ale też bardzo dużo uczą. Zapraszamy was do naszego sklepu, żebyście zajrzeli i tam jest właśnie ta płyta z Psiego Szczęścia. I wielkie gratulacje dla wujka Adama też, który wszystkie te piosenki wspaniale zaaranżował.
Tak, i wszystko potrafi zagrać na gitarze bez względu na to, co to jest.
Słuchajcie, tego się uczymy w Przepięknym Królestwie, żeby być bardzo zdolnymi ludźmi.
Adammo.
<laughs> Mocno was ściskamy. Madziu, tobie gratuluję. No po prostu jesteś tak utalentowana. Adamowi również ściskamy was i też życzymy, żebyście się rozwijali pięknie i czekamy na piosenki. Pa, pa!